What is 10 plus 9? 21? You stupid.
O tak, proszę, daj mi damkę, daj mi damkę. Daj, proszę, dziękuję! Jest super.
Gdzie tu jeden?
Te same karty, hej.
Ej. Myślałem, że dostajesz jopkę.
<laughs> Też myślałem, no. Do samego.
Dawaj kasę, kurwa.
<laughs>
Jasne! No, no, więcej tych kart. Więcej. I król kolejny. To było
Zajebiście, super.
Świetna gra.
Super.
Już do 10 koła. A co jeśli nie obstawię zakładu wejściowego?
Nie wiem. Dawaj.
Nie obstawię zakładu. Nie obstawię zakładu. O!
<laughs> Grzecznie nas wyprosił.
Co jest?
Grzeczny sposób na powiedzenie słowa wypierdalaj.
<laughs> Look who's back.
Namyśleliśmy się, proszę pana, przepraszamy, już nie będziemy. Co zrobił?
Co? <laughs> Zaprosił nas.
Co zrobiłeś?
Nic. Na parę dałem. To zobaczyć. Pewnie teraz dostanę kurwa pokera czy inne gówno. Albo straight flusha. A nie, straight flush mi się...
To spoko.
Nie mogę swoich kart podnieść. Czemu?
Bo nie musisz patrzeć.
Aha, no bo to mi nic nie daje.
O!
<laughs> Grałem. Kurwa, czemu ja nie grałem? To jest... Dawaj to. Halo?
No i dupa masz. Oje. O! Może zachłysnęłam. Kurwa, wygrałbym to.
Nie. Circle in the sand. Koło w piasku. Co? Kółko w piasku. A, śpiewa. Kółko w piasku. Yeah. Kółko w piasku.
Kółko w piasku. <laughs> Postaw. O, 2 do 1. To jest taki fajny, taki oczywisty koń, postawię do Maxa. Czyli kurwa 10 koła. O Jezus Maria, to się nie uda. Ja pierdolę, to się nie uda.
Proszę, proszę! Jest.
Trójkę miałem. Kurwa. 1000, z 3000 zrobiłem 12.
Zarobiłem 20 koła wirtualnie. Odrobiłem się już. Odrobiłem się. I jestem na minus tylko 30 koła. Ja pierdolę.
Co, wracamy do pokerki.
<laughs> No. O, dzień dobry. Kurwa. Weź tam wejdź, no. Trzymaj mi tam miejsce. Mama, czekaj, może w lewo spróbuję, tak żeby mnie nie zauważył. Kurwa, kurwa. Czekaj, bo jeśli zrobię w taki sposób, cześć, stój tam jeszcze. Jeśli zrobię w taki sposób, to może... O, tak, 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 nie, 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 nie.
<laughs> Żyjesz? O kurwa.
Idziemy stąd.
Cię po żetony. Dzień dobry.
O!
<gasps> Welcome back.
I cyklem 20 koła.
I cyk 50 koła.
Dobrze. Dalej jestem 30, dalej jestem 30 w plus.
No to co? Jezu, wywaliłeś.
<laughs> O Jezu, przepraszam pana. Ja pierdolę. Przepraszam, <laughs> przepraszam, Boże. Przepraszam. Jezu. Sorry, szefie. Jezus, szefu. Szefie. Szefie, co jest? Co jest, szefie? Co jest, szef? Szefie?
Kurwa.
Jezus, przepraszam. O Jezu, pana tutaj z szampanem, panią. A panią z szampanem? Morder szampana? Ty chodź, idziemy się napić, możesz się napić. Okej. Okay. Cześć, czat. Nagrywamy. Mateusz, ja jestem najebany, a Mateusz idzie postawić ile? 50, 60, 70 koła?
Nie wiem, ile będę mógł.
Mateusz idzie postawić... Ile masz?
62 koła.
Mateusz idzie postawić 62 koła na czerwony. Proszę usiąść, jeszcze nie Ty! Co jest kurwa?
Znaczy, no czarne czy czerwone?
Aby zagrać w ruletkę z użyciem członkostwa w kasynie twojego prezesa! Czat! Gramy! Ty na czerwony, ja też daję na czerwony. Czerwony to jest tutaj gościu, teraz patrz. Maksymalny zakład, 10 koła, czerwony. Bujam mną jak szatan, ale na czerwony. Ty nie postawiłem chyba, nie mogę.
4-3 sekundy, dawaj, dawaj, szybko.
Ja nie mogę. A mogę, dobra, nieważne, nieważne, mogę, nieważne. Po prostu nie zabrał pieniążków. Czat. Czerwony. 10 tysięcy razy 2. Patrz, jak to się robi.
Easy. Łatwo.
It's a 4. You want to go again?
I cykl stratny.
Put up your bets.
Czat, jestem na minus 40 koła.
Dzień dobry.
Ale ja gram jeszcze raz. Trzeba się odkuć.
Chodź tu, chodź. No dobra.
Poczekaj, poczekaj, ja gram jeszcze raz, poczekaj.
Patrzę. A nie dziadu bety.
Że 1000 na 0? Zobaczymy.
A co postawiłeś? Na czerwone?
Czerwony.
Ile?
Bets are done. Let us begin.
5, 10 koła.
Jest, a na zielone ile?
500. A 1000, no 1000. Zielony czat? Zielony? Zielony? Proszę, czerwony. Kurwa. Chuj, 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 chuj. Na zdrowie.
Powiedziałem czerwony. Jest.
Easy.
Maxi wino.
Nie, to się źle skończy.
Couldn't stay away.
Tutaj. Ile tu masz nastawiać?
A gentleman like yourself is always welcome.
To się źle skończy, Mateusz. Kurwa, 50 tysięcy. Chyba cię pokurwiło do reszty. 5 koła. Chyba cię pojebało, Mati.
The bets are closed.
Mati, to jest 15 koła?
Tak.
That will be 10. And 15.
O Jezu.
Jest!
7.
Kurwa, jest!
For you.
Woo!
It appears we've gone over.
Ara.
Jest! Jest! Woo!
Best of luck. 10. Here's an 18. 18.
<laughs>
That will be 10.